U, szybko biegnę nadrabiać, bo się odzywacie. Yy, dlaczego nie ma relacji? No, rano byliśmy na treningu, tradycyjnie, śniadanie. Teraz mamy troszeczkę pracy tutaj przy komputerze i tak musieliśmy no, poświęcić temu czas, no bo to teraz jest dopiero w niedzielę <laughs> możliwość usiąść przy biurowych rzeczach. Doszła kolejna, no trzeba się zająć też YouTube'em, no bo skoro tam wchodzą filmy, to jakiś poziom trzeba trzymać. Także no, przedyskutowaliśmy, jak to miałoby wyglądać, co my chcemy w ogóle pokazywać, że, no, bo nie mieliśmy kompletnie planu na to. Także sobie przesiedzieliśmy chwilę, a no, pogoda nam pasuje, bo nie ma tego upału. Jest wiecznie, także może gdzieś polecimy, znaczy polecimy, pojedziemy. Także witamy w kolejny dzień. Dzisiaj jakaś ta niedziela do żadnej niepodobna. No po prostu puste ulice. Ta droga w ciągu tygodnia to jest po prostu zawalona ciężarówkami. Piękne bawoły wodne. Chciałbym zobaczyć, jak one się tutaj kąpią, bo to one wskakują do tej wody i po prostu się w niej nurzają. A tam w oddali jest góra. Gdzieś tam mi przyjdzie pewnie nazwa. Może na filmiku wrzucimy. To pokażemy, jak ta się nazywa, ta góra. Te wzgórze w sumie. No nie, góra to jest. Góra pewnie powulkaniczna, bo tutaj te rejony to są właśnie takie powulkaniczne. A my jesteśmy... Wyjeżdżamy poza Siem Reap, czyli poza miasto, na wieś. Pooddychać trochę po całym tygodniu ciężkiej harówy. A tutaj wam coś pokażę. Oczywiście ten pojazd nie ma żadnych tablic rejestracyjnych, ani nie ma, nawet nie ma maski. Takimi cudakami tutaj jeżdżą. Opisany jest jako Hyundai, proszę bardzo, jakby ktoś nie wiedział. I takimi cudakami tutaj jest pełno takich pojazdów najdziwniejszych. Ten to wiadomo, to już jest, ma tablice rejestracyjne, bo to już ma kabinę, wszystko. O, tam jedzie kolejny taki. Tu cały ten areał budują. Też bra brak tablic, ale za to ma szesnaście tysięcy lusterek. Klimatyzowana.
Tam już walcem.
Tam coś walcują.
Znają.
Tutaj dostaję odpiskę za to, żeby odwieźć materiał, bo dostają pewnie pieniądze za kurs. A tutaj kierowcy odpoczywają. I tam w oddali kolejny stoi taki. A my tak Przedostaliśmy się, to wam na szybko pokażę. Tak mniej więcej wyglądają tradycyjne khmerskie. No może to nie jest taki tradycyjne, no bo jest obity już blachą. Tamten również, ale to są no, normalne domy mieszkalne, gdzie Khmerzy mieszkają. Tutaj są już takie typowo, mogę to nazwać szeregowce? <laughs> To niech będzie. My tutaj w krzakach się schowaliśmy, bo zazwyczaj jak odpala się drona, to jest po prostu całe mrowie dzieciaków zbiegających się i wtedy z tego jest granda. Wszyscy hello, hello. Także my w krzakach się schowaliśmy, żeby puścić drona i pokazać wam to wzgórze. No, chcecie odcinki, to nam trzeba się ruszyć. Także, ale to dobrze, dobrze. Przynajmniej tutaj zwiedzimy ten rejon. Ile minęło czasu? trzydzieści sekund. Hello, hello. I cała ekipa. Hej! Piątka. Także dzieciaki tu z całej wioski się zbiegają. Proszę, dziewczynki. No i jest, no nie, nie da się uch, schować biały gdzieś tutaj. Nie ma, nie ma, nie ma opcji. Hello. Yeah. No i miało być tak miło. Przyjechaliśmy na, na miejsce, myślałem, że uda nam się, no jednak to jest miejsce turystyczne, czyli od razu nas wysłać, tu, wysłał tutaj Boat Ticket Office, bo tam jest, stoi e, policja, proszę, w budce. Od razu jak mnie wyłapał, że jedzie biały, no to wybiegł z tej budki i oczywiście stop i musimy być kasowani. Ale my nie chcemy, bo my nie jesteśmy turystami de facto i spróbujemy znaleźć jakąś inną drogę, objazd. E, nic to nie ma z cebulozowaniem, <laughs> to jest po prostu, nie, nie, no nie chcemy być dojeni tutaj, no bo na, nam turystycznie to my nie będziemy ani łodzią płynąć, ani niczym, po prostu chcemy do jak najbliżej jeziora się zja-, z, z, znaleźć i puścić drona. To, to nas interesuje. Ale drona też nie chcemy puszczać przy policji, no bo a po co? Natalia mówi nagrywaj, nagrywaj. Mówię, no co tutaj do nagrywania, no nagrywaj, nagrywaj. No to, no to nagrywam. Proszę. Te wszystkie świątynie są raczej do siebie podobne, bo to detalami się różnią. A tutaj w hinduizmie się nauczyłem, jak byliśmy na Bali, to tam się, że ilość tych rąk, które są, to wskazują o, jak to się mówi, poziom w, w, wzniosłości, czy coś takiego, na który poziom się jakby wniósł, wzniósł. Tam był Shiva, tam były te inne wszystkie bóstwa i po prostu Nie rozumiejąc tego, zacząłem jakby zagłębiać, o co im chodzi w tej religii. I tak powiem, wnioski są, wszystko jest na, bardzo podobne do siebie. Tylko imiona trochę pozmieniane. Takie szybkie ujęcie. To jest przedsmaczek tego, co będziemy pokazywać w odcinku. Co robić? Trudno. <laughs> Idziemy, spróbujemy puścić drona. Może uda się. Ale my zejdziemy. No i po całym dniu podróży przyjechaliśmy. Melonka trzeba, bo przypaliło. Niby słońca nie ma, ale jest taka pogoda, no i trzeba się nawodnić z powrotem. Dobry? Najlepszy. No i za to, co tutaj się wyprawia, wam coś pokażę. Idzie ta cholera, a za nią cały rządek tych małych piździelców. I to wszystko zasuwa po to, żeby tutaj się nażreć. Ale w odpowiednim momencie Maciej A wpada, robi segregację i wywózka na Sybir. No to zobaczcie, jakiej ilości tego tu. Tu się nic nie jest w stanie utrzymać. Nie, nie, nie wiem, co tu my tutaj, no solą rozsypywane i tak dalej. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo. No na tą chwilę to tak wygląda. Po prostu wchodzą jak do siebie. A u nas już powoli wieczór. Po całym dniu ludzie odpoczywają. W sumie cisza. Dzisiaj ta niedziela jakaś wyjątkowo cisza. Nie wiem, co tutaj się porobiło. Idę zamknąć kurczaki. Zobaczymy, jak one tam wypadają. O, piskają, piskają. No proszę, wszystkie już na grzędzie. Grzęda się sprawuje pięknie. I, i blondi nawet u góry siedzi. No to pięknie. Wszystkie w domu. To można zamykać. Dobranoc.